Mi chodzi o jedną rzecz. Problem się zaczyna robić inny, że nam coraz więcej młodych zawodników wypada i przestaje grać. Bo Płacheta, to jego w ogóle nie ma w kadrze meczowej, zagrał w tym sezonie minutę. Jóźwiak, co mnie martwi, jest, co by nie powiedzieć, jest alternatywą.
Też nie gra.
Klub ma ujemne punkty. Ten chłopak nie gra w ogóle. On wpuszcza chłopaka z akademii derby w ostatnim meczu Ronej, a on siedzi kolejny mecz na ławce rezerwowych cały.
Ale
Więc słuchajcie, nie, ale patrzmy globalnie, Jacek, że...
to nie są kluczowi piłkarze, Tomek, w naszej tej układance.
No bo Jacek, musisz brać wariant A, wariant B i wariant C, czyli wariant pozytywny. Strzelamy jedną, drugą bramkę, stajemy se z tyłu i się bronimy. Możesz mieć wariant, że gramy na 0-0, będzie dogrywka i karne, ale musisz wziąć wariant pod uwagę, że coś pójdzie nie tak, strzelą ci bramkę, musisz gonić wynik.
Kontuzja będzie.
Kontuzja, wynik. I teraz wtedy kogo mamy jaką alternatywę? No, wtedy szukasz, dajmy na to, bo musisz gonić wynik, no to szukasz takich piłkarzy, chociażby jak kiedyś mieliśmy Grosickiego, który notabene wczoraj 3 bramki dograł i miał jakiś dzień konia, czy, gdzie nie dotknął, gdzie czego nie dotknął, to się obracało w złoto, więc słuchaj, ja dzisiaj bym rozważył sytuację.
Kapitalnie gra wczoraj. Jóźwiak czy Grosicki?
Może nie...
Ale w kategorii powołania Grosickiego w ogóle do reprezentacji.
Ja bym rozważył, bo ja wolę dzisiaj mieć zmiennika Grosickiego, jeżeli wróci...
Nie brnijmy w to.
<laughs> Nie, jeżeli wróci do takiej dyspozycji, to wolę mieć zmiennika Grosickiego, który z Pogonią jest na drugim miejscu, o ile się nie mylę, w tabeli, tak? Niż chłopaka Płachetę albo Jóźwiaka, który nie gra minuty. No to panowie, to mamy go powoływać za to, że jak ten kiedyś grał w Lechu, a ten kiedyś grał wcześniej w Śląsku Wrocław. No ludzie, mi się wydaje, że nie ten kierunek. Szukajmy ludzi, którzy są w grze, którzy wejdą bez żadnego problemu i ci pomoże w 20 minut. My nie mamy nawet dobrego zmiennika z taką szybkością.
Tomek, bo ciągnięcie zawodników takich, którzy nie są kluczowymi dla naszej reprezentacji, a nie grają w klubie i ciągnięcie ich za uszy to nie jest najlepszy pomysł. Ja rozumiem taką sytuację i dobrze, żeby trener Sousa nie brnął w to w marcu, tak? Bo to jakby nie widać efektów tego ciągnięcia za uszy niektórych piłkarzy. Oni wcale nie grają lepiej, wcale przez to też nie grają lepiej ani dla reprezentacji, ani nie grają lepiej w klubie, a wręcz dalej mają problem z tymi meczami klubowymi.
Ale Jacek, nie sądzisz, żebyś miał takiego Grosickiego w takiej formie i byś go zabierasz na jeden mecz przykładowo, umawiasz się, mówisz, Kamil, czy pojedzie z nami na...
No tak, tylko jak my mówimy, Marek, a jak mówimy, że my gramy na przykład w takim ustawieniu 3-4-2-1, czy jakimś, no to czy na wahadło, czy Grosika byś wystawił?
To mówisz, że nie ma miejsca dla niego. Nie, nie, chodzi mi o zawodnika, który na ławce jest, który potrzebujemy go w danym momencie
Czy do... No nie, jeżeli chodzi o... Tak.
Mówię mu tak, słuchaj, biorę cię na 2 mecze, zobaczymy, co będzie potem.
meczu i...
Ja się zgadzam, że Grosik jest w bardzo fajnej formie teraz, wrócił, świetny mecz zagrał i tak dalej, tylko też musi się jakby to jakby wszystko składać w jedną całość, tak, że na daną pozycję mam taką i taką konkurencję, tu mam taką i taką
Tak, tu się z tobą zgodzę, tak.
Taką rolę dla ciebie w drużynie.
konkurencję, czy mogę go wykorzystać, jak go mogę wykorzystać i tak dalej.
Wiesz, pamiętajmy też, że być może Sousa stanie przed wyborem rzucenia wszystkiego na jedną kartę.
Musi mieć plan, według planu.
Będzie w tak gardłowej sytuacji, że wtedy
Zdecydowanie.
Tak.
jakiś desperacki krok być może uratowałby mu życie, ale to jest temat.
Tego Grosika też możesz rzucić w takim układzie wtedy W takiej sytuacji, jak mówisz, że jest ta dziewiątka i wrzucić go tam gdzieś za dziewiątką, żeby jedną z dziesiątek był, żeby ruszył raz, drugi, trzeci się ścignął, żeby coś dograł lewemu i tak dalej.
Masz ostatnie 10 minut kluczowego meczu i na przykład wynik jest niekorzystny, tak?
Wyobrażam sobie, że też mógłby być w takiej sytuacji przydatny, ale to jest daleka droga. On zagrał jeden bardzo dobry mecz, natomiast jeszcze no, do marca tak.
Sporo tych meczów jeszcze będzie do grudnia.
Przed nim jest.